Maksymie i Wiktorynie, Święty Atanazy, Święty Jakubie, dzisiejszy patronie, Święty Krzysztofie,
Módlcie się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święci Wojciechu i Stanisławie, Święty Andrzeju Bobolo, Święty Franciszku Salezy, Święty Karolu Boromeuszu, Święta Joanno de Chantal, Święty Pacyfiku, Święty Jacku Odrowążu, Święty Maurze, Święty Gumarze, Święta Apolonio, Święty Janie Bosko, Błogosławiona piątku oratorian męczenników salezjańskich, Święci papieże Piusie Piąty i Piusie Dziesiąty,
Módlcie się za nami. Módl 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 się za nami. Módlcie się za nami. Módlcie się za nami.
Święty Janie Mario Vianneyu, Święty Ojcze Maksymilianie Mario Kolbe, Błogosławiony kapłanie męczenniku Nelu Pinotti, Wszyscy święci, święte Boże, Święty Józefie, Maria Auxilium Christianorum, Maria Auxilium Christianorum, Maria Auxilium Christianorum,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami. Módl się za nami. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
Mario Pogromicielko Islamu i wszelkich herezji,
Módl się za nami.
we wszystkich intencjach zanoszonych każdego dnia w modlitwie, przy różańcu, po różańcu, upraszamy przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Wierzę w Ciebie, Boże żywy,
Trójcy jedyny prawdziwy, wierzę w coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może.
Twe słowo
Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. A jako samego siebie wszystkich miłuję dla Ciebie. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
do poprawy dążącemu.